Cześć, witam Was wszystkich serdecznie z warsztatu. <clears throat> Dzisiaj będzie filmik o tym, jakiego psikusa zrobiła firma Spirit River i Hareline. Mianowicie chodzi mi o Squirmy Wormsy. Robiłem Wam filmik, który pokazywał, jak wyglądają wormsy takie beznadziejne, dziadowskie, taki shit, który na Ali czy gdzieś tam w Chinach możemy kupić za jakieś śmieszne pieniądze. Porównanie tego z tymi oryginalnymi, czyli na przykład Spirit River, jak wtedy mogliśmy u nich kupić, albo te zabawki antystresowe Mondo Spaghetti Ball. Mi zabrakło tego Mondo też, tam problemy miałem, jakieś złe kolory przyszły, więc no zamówiłem no normalnie tu gdzieś kolory. Różowy i czerwony, ten, który zawsze biorę. Zacznijmy od tego, że różowy, no tu jest wszystko spoko, ale moi drodzy, to jest nawet nie ten kolor. Ale to już pomińmy to, że mogą być w różnych materiałach pewne jakieś różnice barw, bo niejednokrotnie tak się zdarzało. Jakaś partia wyszła ciuteczek jaśniejsza, ciuteczek ciemniejsza. Okej, to wszystko jest do przełknięcia. No ale jeżeli kupujemy Squirmy Wormies i chcemy dostać ten właśnie dobry materiał, a w opakowaniu dostajemy dziadostwo, które przypuszczalnie kupimy za złotówkę gdzieś w Chinach. I zobaczcie, to tak, żeby to nie był jakiś fake. Ja to, słuchajcie, biorę i otwieram. Zobaczcie, co dostajemy teraz. Dostajemy te zwykłe chińskie gumy. To nie ma nawet porównania. To jest fake Squirmy, ja to tak nazywam. To jest shit totalny, który nie nadaje się do niczego. Pęka. Zresztą obejrzyjcie sobie ten filmik poprzedni, ja go wam w ogóle podlinkuję. Jaka jest różnica między tym a oryginalnym, takim jak ma być, z takiego materiału, z jakiego to powinno być wykonane. Odłóżmy sobie to tutaj. No i weźmy jeszcze te starsza dostawa, pewnie dobre były.
To tak <laughs> na szybko, pokrótce wam pokażę, jaka to jest różnica, no nie? Wyciągmy to, popatrzcie się. To jest proste, to się poddaje, to jest mega miękkie, mega rozciągliwe. A tutaj, co to jest? To wygląda jak makaron z zupy chińskiej. Na litość boską. Weźmy sobie tak tylko tyle takiego wormsika. Zobaczcie, jak to się rozciąga. A weźmy tyle tego shitu. Popatrzcie, jakie to jest powyginane. To się powinno poddawać. To powinno opaść. Tak jak na przykład wezmę tutaj. Nie? Wezmę kawałek i to wisi. Jak to obrócę, tak to pod swoim ciężarem ten materiał się poddaje. I dzięki temu to jest właśnie dobre. Dzięki temu ten materiał jest super, bo on jest miękki, on bardzo dobrze w wodzie pracuje, no nie? A tutaj firma zaczyna nas nabijać w butelkę, sprzedając to pod nazwą tego i w cenie tego. Ja wezmę jeszcze, o tak, słuchajcie. Jedyna różnica, jaką ja zauważyłem, to że tutaj przy tym dziadostwie nie ma tego napisu TM, nie? Ale moim zdaniem, jeżeli firmie brakuje tego dobrego materiału, który my chcemy kupić, to zamiast wciskać nam kit, powinna nas poinformować, że na przykład nie ma już tego materiału, będzie zastąpiony jakimś tam innym. Krótka, jasna informacja, żebym ja wiedział, co ja kupuję, tak? No niestety ja strasznie się zawiodłem. Uważam, że jest to nabijanie ludzi w butelkę. No i tyle. Ja po prostu przestrzegam. Nie wiem, czy wy już mieliście takie sytuacje, czy nie. Ja dostałem coś takiego. Jestem po prostu zażenowany taką sytuacją, że takie firmy robią coś takiego. Jeżeli czegoś nie mam, to mówię wprost, że nie mam. Ja bym na przykład klientowi swojemu w życiu nie wysłał muchy zrobionej z czegoś takiego. Wstydziłbym się. No ale no widzicie, taka wtopa. Filmik zrobiłem tylko dlatego, żebyście no, wiedzieli, jak to może wyglądać. <clears throat> Może warto zapytać teraz sprzedawcy czy jakiegoś waszego dostawcy, jak wygląda sprawa, jeżeli chcecie sobie zakupić te wormisy, żeby zapytać go, czy To wygląda tak jak te wszystkie poprzednie, czy już raczej tak? No bo jeżeli tak to ma wyglądać, to naprawdę, jeżeli macie zapłacić za to tyle, co za faktycznie dobre, to bardziej opłaca się to kupić na Allegro za chyba, nie wiem, 3-4 zł. To jest moje zdanie. No. Zrobiłem taki pokaz, żebyście po prostu wiedzieli i żebyście się nie wywalili niepotrzebnie w shit. No i to by było na tyle. Jak się Wam podobało, to tam zostawcie łapki. Jak się Wam nie podobało, to nie zostawiajcie. Subskrybujcie kanał. Bądźcie zdrowi. No i kolejny raz chyba myślę, że będziemy się widzieli przy imadle. Trzymajcie się, cześć.